Betonu. A już mamy.
Krzysiu w akcji, Krzysiu w akcji, proszę bardzo. Jest ryba.
Ja chyba srot.
Ryba na pewno przy aktorze. Po tym jak miłość to jej odjebało.
Srot jest.
S jak sumy, wiele imion mają.
Gówno.
Ale na kotlety będzie.
Eee. Kotletowy.
Czekaj, dobre ujęcie trzeba zrobić.
Dobra. Game over, ty. No co, koleżko, aż się dało szukać. Na sto pięćdziesiąt ma. Nie ma. Może ma. Ma sto pięćdziesiąt czy nie?
Musi mieć.
O?
Musi ma. Kurde, patrzyłem, co z tym dzwonkiem się dzieje.
No i co, koleżko? Cześć. E, może nie. Może nie mieć, może nie wiem. Ma, nie ma chyba, nie?
Musi ma. Mierzymy go?
A jest sens? No może, masz lekomiary?
No dla picu. Trzymasz telefon?
No.
Już kończymy nagrywanie.
Nie się gra. I co?
Idę po miarę.
Smile. Zrobić zdjęcie czy nie? Smile. Bele co. Eży zniszczył karasia. No i co dalej? Trzeba jechać teraz wozić. Dobra. Eee, sto czterdzieści może. Popierdółka, a nie killer, ale no. Zawsze coś tam. Lepiej to to niż w domu siedzieć, nie? No i co, koleżko?
Miarka jeszcze pamięta dziewięćdziesiąty piąty rok.
Do klasy z nią chodziłeś? Proszę. Ko, ja cię puszczam, ale bądź grzeczny. Patrz jaki... Jeszcze mnie ugryzł. Kurczę, byk jak mnie dzebnął, zobacz ty.
No widziałeś, nie zmierzyłem.
No cóż, życie. Ale niech tam będzie.